Przedterminowe wybory parlamentarne w Niemczech odbędą się dwudziestego trzeciego lutego i mogą być przełomowym momentem. Sondaże wskazują, że C D U C S U prowadzi z około trzydziestoprocentowym poparciem. Z kolei A F D z wynikiem dwadzieścia jeden procent głosów plasuje się na drugim miejscu. S P D i Zieloni zdobywają około czternaście procent, podczas gdy mniejsze partie balansują na granicy pięcioprocentowego progu wyborczego. Friedrich Merz z C D U jest głównym kandydatem na kanclerza. Potrzebna mu jednak koalicja i najbardziej prawdopodobna jest ta z S P D, ale nie można wykluczyć sojuszu z Zielonymi. Większość partii wykluczyła już współpracę z A F D, przeważnie z powodów różnic ideologicznych lub ryzyka stracenia poparcia w wyborach, a kto wie, co może się wydarzyć. Gdyby udało się otworzyć koalicję z A F D, mogłoby to wpłynąć na politykę migracyjną i historyczne relacje z Polską, w tym sprawę reparacji wojennych. Nacjonalistyczna polityka mogłaby również komplikować handel między krajami, ale w kwestiach migracji czy ograniczenia celów klimatycznych U E mogłoby to paradoksalnie zbliżyć Polskę i Niemcy. Zbliżające się wybory mogą więc zdefiniować nowy kierunek dla Niemiec, a każdy głos będzie miał znaczenie w kształtowaniu przyszłości Bundestagu.